Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z The Joy of Creation Reborn. Generalnie chciałem dzisiaj polecić jakąś inną postacią i myślę, że zagramy sobie z Foxym, ponieważ u Bonniego wiele się nie zmienia względem Freddy'ego, więc tak jakby nie chcę się przechodzić drugi raz tego samego. No ale no, tego typu. Czemu idę najpierw Foxym, potem wezmę Chikę? Gdyż iż ponieważ nie ogarniam mechaniki Chiki, jak ona działa. Foxy'ego pi razy drzwi. Ale mimo wszystko nie za bardzo. Okej, ja nic nie widzę. Spokojnie. Spokojnie. On będzie... Ajajajajaj. On tak popyla strasznie. Jak będzie biegł, muszę na niego świecić. Muszę przede wszystkim ogarnąć, gdzie on jest. Się poruszać. Są rzeczy, które muszę podnosić. Tu jest jedna. Halo? Żartowałem, że muszę to wziąć. Więc jak mówiłem, Foxy'ego ogarniam pi razy drzwi. Padałoby biegać. Jest mniejsza szansa, że nas złapie. Zablokowałem się w kartonie. Najgorzej. Daj żyć. Kurna, te światła denerwują. Kurna, jak on popyla, odwrócić się nie zdążyłem. W sensie teoretycznie mogę patrzeć na niego cały czas, ale to chyba nie ma sensu najmniejszego. Dobra, tu coś jest, zebrałem. Tu nic nie było. Tu chyba też nic nie ma. Kurna, od razu się muszę odwracać. Bo skubaniec jest szybki. Tu chyba coś jest, nie? Fucking hell. Okej, to na farcie to zrobiłem. Totalnie nie patrzyłem, co się dzieje. Nie wiem, co ja mam zbierać. Stój. Jeszcze muszę świecić mu w oczy. Ja nawet nie wiem, jak ta miejscówka wygląda.
Biegnij, kuźwa. Dobra, jeszcze jeden obiekt. Kurna, szybki jest, ale chyba... Dobra, nie ogarniałem nic z layoutu tego domu. Zobaczyłem plakat. Pytanie, gdzie on się respi? Czy on się respi przede mną? Tak, respi się przede mną. Jak świecę na niego, kiedy nie świecą mu się oczy na biało, to wtedy na mnie leci i jest wkurzony na mnie. Okej. Kurna, za bardzo close. Trzeba po prostu biec. Starać się zbierać te rzeczy. Tu nic nie widzę. Shit. Już tu stamina nie jest ograniczona. Dobra, tu coś... Zbieraj tą Biblię, czy co to jest? Przyda ci się pomoc Boga w tym momencie. Nawet jeśli on nie istnieje faktycznie. Dwie rzeczy zebrałem. Jest plakat. Jeszcze jedna rzecz. Nie, on jest za blisko, on jest za blisko. Proszę. Jedna rzecz. Poświeciłem na niego. No dobra, może trochę za wcześnie. Jezu, prawie to przeszedłem. To jest zbyt stresujące. Ja nie wiem, gdzie ja biegnę. Biegłem zupełnie w inną stronę niż wcześniej. Ale prawie, prawie już zdobyłem te rzeczy. Tylko to jest tak cholernie ciemno. Okej, tu coś jest. Właściwie tuż przy spawnie. Stój. Nie pozwoliłem ci się ruszać. Nie naruszaj mojej strefy komfortu. Chyba jedno pomieszczenie pomyliłem. Coś się pominąłem. On gdzieś tam łazi. Szuka mnie skubaniec. Bo w kółko biegam w tym momencie, nie jestem pewny. Halo? Właśnie celować w oczy. To jest też problem. Nie wystarczy, że się po prostu odwrócę. Okej, ja nic nie znajduję. Okej, tu coś jest.
Ja nie wiem, co się dzieje. Okej. Chyba przebiegłem się w odpowiedniej odległości od niego. Nie zbiorę wszystkiego, nie ma opcji. Chyba że jakimś cudem. 6 sekund, jeszcze się wróciłem tu, gdzie byłem. Fuck. Jedna rzecz mi tylko została. Dobra, to jest do przejścia. Oh, so much stress, ale ogarniam przynajmniej coś. Okej. Jedna rzecz. Dobre wykorzystanie czasu. Kolejna rzecz. Ale... Halo? Ja nie mogę, no i coś takiego się zepsuło. Chyba pobiegłem gdzie indziej niż zazwyczaj. Chyba na pewno. Kurna, ja go niby słyszę, ani jednak nie. O fuck! Wlazłem na niego. Dobra, to było głupie. Idiotyczne wręcz bym powiedział. Nie byłem za blisko. To się da zrobić. Trzeba nie być głupi. Dobra, powoli. Albo dobra, srać powoli. Biegniemy. Ja go nie widzę. Ja nie wiem, może jestem ślepy, że go nie widzę na tym ekranie. Dobra. Przejdźmy się gdzieś. No i parę razy prawie się udało. A jednak za wolny czas reakcji komórki mózgowe nie wyrabiają. To nie jest wcale trudne. Dobra, jedna rzecz. Mi się czasami wydaje, że coś się podświetla, a się nie podświetla. O, to się podświetlało. Coś tu było? Chyba nie. Tu jest to. Tym razem tu nic nie ma. Fucking hell.
Jest No, halo, nie chciałem tego zebrać, śmieć, no. Przepraszam. Nie chciałem nikogo obrażać. Lokacja wcale nie jest taka duża. Jest spora, ale nie ogromna. Przynajmniej mam dużo czasu, żeby to zebrać. Chyba chodzę w miejsca, w których nic nie ma. Dobra. Daleko był. Bez kitu mam jedną rzecz dopiero. Dobra, to jest chyba GG już. Na tym etapie. Mogę to stwierdzić. Kurna, byłem tu już. Jest za blisko. Za blisko śmierci. Nie mogę tego podnieść. A myślałem przez chwilę. Przez chwilę pomyślałem. Nie winnable. Totalnie. Dobra, chodź, zrestartuj mi grę. Okej, dobra, to jest trochę creepy. Trochę, trochę. Kurna, stój! O chuj. Zamknąłem się. Z tego pokoju nie ma wyjścia. Może tam w ogóle nigdy nic nie ma. Że nie powinienem tu wchodzić nigdy. O fuck. Kurna. On się zbyt blisko zatrzymuje. Plakat, zbierz to. Zebrał tym razem. Ja mam za wolny czas reakcji. To jest akcja, reakcja, tak jak teraz. To tak to powinno wyglądać. Fucking hell, jeszcze dwie rzeczy, ale chyba nie zdążę. Gdzie to może być? Gdzie to jest?
GG. No nie, zbiorę dwóch rzeczy w 20 sekund. <laughs> Nie wiem. Chodź tu. Creepie. I on tak stoi. Dopóki się nie ruszę. Dobra, nieważne. Wyczuwa mnie po chwili, ale to było trochę niepokojące, jak on tak stał. On tylko stał. Nic nie robił. To już było creepy. Jak cholera. My name is Giovanni Giorgio. Nieważne. Coś tu jest. Kurna, nic tu nie ma, jak jest potrzebne. Był tuż przy mnie, prawda? Dobra, jeszcze raz. Ja to przejdę. Nie, ja muszę to przejść. Dla samego siebie. Po prostu. O, fuck, on tam był. On tam był. Co nie, przysięgam, to jest ostatnia próba. Jak teraz się nie uda, to chyba się poddaję, bo już trochę nie wyrabiam. Już tylko delikatnie nie wyrabiam. To jest ciężkie. To co? Okej, tak. Weź quit to menu, confirm quit. Nie chcę już tu być. To jest creepy, okej? Zaprzeczyć nie mogę, ale to jest mega, giga trudne. Nie wiem, nie mogę tego po prostu przejść. Cały czas jestem łapany, cały czas nie... Byłem blisko, no. Byłem blisko, ale za daleko. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku obczajmy sobie Chikę. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.